Cześć, znajdujemy się właśnie na hali RS Wisła w Krakowie na najbardziej emocjonującym wydarzeniu sportowym tego roku, czyli mecz AGH vs UJ. Z jakiej uczelni jesteś?
Jestem z uczelni UJ, tak więc muszę być cicho, ponieważ jestem po stronie AGH.
O, to prawda, jak się tu znalazłeś?
Przyszedłem z kolegą z AGH, mianowicie on tutaj przyszedł po zwolnienie głównie, ale okazało się, że zwolnień już nie ma, ale wiadomo, że ja też tutaj chciałem być, po prostu zobaczyć mecz, rok temu też byłem. Rok temu byłem po zwolnienie swoje, w tym roku nie mam już WF-u, więc po prostu stwierdziłem, że zobaczę mecz.
Z jakiej uczelni jesteś?
Niestety nie na AGH, ale na UJ, ale reprezentuję zespół pieśni tańca Kraków.
Czyli komu kibicujesz? Tak w serduszku?
Trochę jestem rozdarta pomiędzy AGH i UJ, więc powiedzmy, że kibicuję wszystkim.
Kto wygra mecz?
No oczywiście, że AGH, wiadomo, że AGH jest górą w Krakowie. Maskotka również to pokazuje, więc AGH dzisiaj na pewno zwycięży.
Nie kibicujesz nikomu, ale myślisz, że kto wygra mecz?
Nie chcę się po żadnej stronie udzielać. Ja jestem bardziej za tym, żeby osiągnąć wspólnie ten cel, o który gramy.
Co sądzisz o tej fundacji? Wiesz w ogóle, na jaką fundację to będzie?
Zupa na plantach, z tego co się orientuję, i to jest strasznie fajna inicjatywa i jestem jak najbardziej za tym, żeby wspierać i żebyśmy wszyscy po pierwsze się jednoczyli, AGH i UJ, i żebyśmy wspólnie działali i wspólnie zebrali jak najwięcej funduszy.
Idzie zima, naprawdę ciężkie warunki. Bezdomni też chowają się teraz po jakichkolwiek miejscach, żeby tylko było im cieplej, bo sam widzę to codziennie. Mam nadzieję, że jak po prostu jak najwięcej pieniędzy dzisiaj studenci tutaj zostawią.
Niestety, ja muszę już zmykać na zajęcia. Mówił do was Paweł, a teraz oddam głos Danielowi.
Cześć, z tej strony Daniel i teraz idziemy na stronę UJ-u. Która strona twoim zdaniem ma lepszy doping?
Trudno powiedzieć, ponieważ podoba mi się, jak drużyna AGH jest ubrana w szaliki. UJ też jest bardzo głośny i chyba na równym poziomie.
Ej, dziewczyny, mam pytanie, czy ten porzucony szalik to są porzucone nadzieje na zwycięstwo?
Oczywiście, że nie. To jest nasz szalik ujotowski, Ania!
Jasne, że tak.
Nie porzuciłyście jeszcze nadziei?
Mamy nigdy nadziei, szczególnie, że wygrywamy 26-10.
Ale szalik porzuciłyście.
Nie, trzymamy w rękach.
No i okej, to może chcecie porozmawiać o tym, jak bardzo dopingujecie swoją drużynę.
No kibicujemy! Też AGH, hop, hop, hop!
Przyszłaś tylko po zwolnienie z WF-u, czy jednak wspomóc drużynę?
Absolutnie nie po zwolnienie, przyszłam tutaj kibicować. Jestem na pierwszym roku studiów, dlatego jak najbardziej przyszłam tutaj, żeby zobaczyć, jaka atmosfera panuje na obu uczelniach i jak siebie wspiera każdy nawzajem.
Powiem tak, nie przychodzę tu dla zwolnienia, tylko po to, bo to chcę wspierać naszych. Jest to ważny dzień, wspólnie zbieram na zupę na plantach, ale przede wszystkim dajemy chłopakom naszym i dziewczynom zresztą też solidne wsparcie przy tak ważnym meczu. Musimy pokazać, kto tak naprawdę rządzi w Krakowie.
Widzę, że jesteście z zupy na plantach. Ludzie chętnie wspierają akcję.
Tak, bardzo chętnie i studenci są naprawdę mega, mega zaangażowani, co nas bardzo cieszy, że tacy młodzi ludzie chcą pomagać też innym.
Która drużyna zbierze więcej zup?
Wydaje mi się, że UJ, ponieważ jest najlepszą drużyną i to ta drużyna ma najlepszych kibiców, którzy są też najlepszymi darczyńcami.
Która drużyna twoim zdaniem wygra?
Oczywiście UJ.
A która drużyna jest lepsza w zbieraniu zup?
W tej kwestii chciałabym, żeby obie były jak najlepsze.
Emocje sięgają zenitu, jesteśmy gotowe do dopingowania naszej drużyny. Oczywiście trzy literki, trzy kolory, czyli AGH, zielony, czarny, czerwony. Mamy nadzieję, że każdy okrzyk i każde machnięcie naszym pomponem to jest dodatkowa zupa, to jest dodatkowa złotówka w puszce wolontariuszów. Także chętnie zachęcamy również właśnie uczestników do tego, żeby dołączyli się do akcji i nie zapominali, po co się tak wszyscy tutaj spotykamy. Czyli nie tylko rozrywki sportowe, ale także pomoc innym.
Co roku mamy inne fundacje. W tym roku sami jako Olins się zaangażowaliśmy w to rozdawanie posiłków, więc działamy jak najbardziej i chcemy jak najwięcej pieniędzy zebrać, bo to jest okres, kiedy bezdomni potrzebują jak najwięcej naszej pomocy.
Rozmawiam teraz z bramkarzem AGH-owskiej drużyny w piłkę nożną i chciałem zapytać, jak emocje po meczu, bo widzieliśmy, że ostatnia bramka wpadła w ostatnich 10 sekundach.
No, takie mecze myślę, że zostają w pamięci. Obie drużyny dały z siebie 100% i fajnie, że to się tak skończyło, że zdobyliśmy tą bramkę w ostatnich minutach. Takie fajne zakończenie tego turnieju. No, byłem, powiem Ci, że bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co się tutaj działo. Dopingiem, ilością kibiców, no i całą otoczką.
No ja uważam, że mecz adekwatny do wydarzenia, czyli zmieniający się z obydwu stron, bardzo intensywny, przy tym bardzo dobry piłkarsko, także wszystko, co chcieliśmy, żeby dzisiaj tutaj było, zostało pokazane i uważam, bardzo dobre zawody zagrały obydwie drużyny, uświęcając ten szczytny cel jednocześnie. My gramy często gęsto, no niestety przy pustych trybunach. To, co dzisiaj się dzieje, wystarczy wejść, tylko od razu adrenalina podskakuje. No i uważam, że dla takich chwil, dla takich meczów, no warto się zajmować tym, czym się zajmujemy. Także było bardzo, bardzo podniośle, bardzo sportowo i bardzo emocjonująco. Oby tak dalej.
Jeśli chodzi o cel, szczytny cel, to widowisko adekwatne, bo widowisko, które ciągnęło też publikę, tak? Widowisko, które trzymało do końca, a chyba o to tutaj też chodzi, bo to nie celem jest to, żeby ludzie się emocjonowali, żeby ludziom, studentom dawać radość, tak? I jednym, i drugim, gdyż tutaj nie był istotny wynik, tak? A wynik jest jaki? Wynik jest remisowy, czyli wynik daje zwycięstwo obydwu drużynom. Także tak, takie moje krótkie podsumowanie i no, chciałbym, żeby Zawody akademickich mistrzostw Polski czy małopolskich mistrzostw futsalowych tutaj stały na takim poziomie, bo mówię, bo to niesie też progres, rozwój. Myślę, że nikt z tej sali nie wyszedł zawiedziony. Nie mówię o poziomie sportowym, ale mówię też o poziomie organizacyjnym, ale o tym poziomie, który niósł za sobą to coś więcej, to coś, co będzie szło za nami do tej osoby, która oczekuje tego czegoś od nas, czyli oczekuje wsparcia, pomocy, może tylko uśmiechu czasem.
Rozmawiam z głównym wodzirejem imprezy po stronie UJ-u. Jak się czułeś w swojej roli?
Cholerka, to już siódmy mecz, to się trochę wzlewa w jedną całość, ale w tym roku naprawdę niezwykłe emocje ze strony obu drużyn. AZS AGH, AZS UJ wzniosły ten mecz na najwyższy poziom. Do ostatniej sekundy walczyliśmy, ale na trybunach piękna sprawa. Obie drużyny, kibice, studenci cieszą się, radują się. Ten grudzień jest takim czasem pomagania, więc cieszymy się, że mogliśmy wspierać Zupę na Plantach, ale także pokazania, że jesteśmy razem. Tak dużo nas dzisiaj łączyło i to było piękne i cieszę się, że siódmy mecz, że to jest tradycja, że za rok będziemy ósmy raz grać i myślę, że trzeba pogratulować tym, którzy poświęcili mnóstwo czasu, żeby ten mecz tak wyglądał. On się sam nie zrobił. Piękne banery po stronie UJ-u, co roku malowane. To jest ręczna robota, a po stronie AGH balony, krecik, wspaniała maskotka. To jest naprawdę teamwork, ciężka harówa całego teamu i myślę, że trzeba gratulować Ursowi AGH, przede wszystkim Olinu J, którego to jest takie dziecko, że tak to wygląda, że możemy się bawić na tak niezwykłym meczu, na tak niezwykłym wydarzeniu, które łączy UJ AGH.
No i widzimy się po meczu. Pierwszy mecz w koszykówkę wygrał UJ, drugi zaś w piłkę nożną zakończył się remisem. Ostatnia bramka padła w ostatnich sekundach na korzyść AGH. Dla Radia 1.7 Daniel Szczepańczyk.